Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jakie są ukryte funkcje w telefonie OnePlus Nord CE4 Lite. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu i klawiatury. Pierwszy kod dotyczy informacji o numerze IMEI. Gwiazdka hashtag 06 hashtag. Teraz następny kod pokaże nam informację o kalendarzu. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag 225 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Trzeci kod pokaże nam informację o oprogramowaniu telefonu. Gwiazdka hashtag 6776 hashtag. Czwarty kod przeniesie nas do trybu inżyniera. Gwiazdka hashtag 888 hashtag. Następny kod umożliwi nam przekazywanie informacji zwrotnej. Gwiazdka hashtag 800 hashtag. Następny kod pokaże nam maksymalny poziom SR. Gwiazdka hashtag 07 hashtag. I ostatni kod pokaże nam wersję oprogramowania. Gwiazdka hashtag 1234 hashtag. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.